Emulacja, wirtualizacja, konteneryzacja. Z pewnością większość z Was słyszała te pojęcia. Witamy w serii Dev w 5 minut, gdzie w krótkim odstępie czasu dzielimy się z Wami ciekawostkami ze świata IT. Dziś jest z nami Tomek, cześć, który postara się Wam powiedzieć nieco więcej na ten temat.
Hej.
To co, Tomek, gotowy?
Gotowy.
Zaczynamy. 5 minut, czas start. To po co właściwie to robimy?
Tak, i to jest w sumie tutaj takie bardzo ważne pytanie, bo w sumie najprościej mówiąc, te techniki służą tak jakby odpaleniu komputera w komputerze. I to ma przeróżne zastosowania, bo z jednej strony możecie na przykład na komputerze odpalać gry z jakichś konsol, możecie odpalać programy napisane na starszy sprzęt, ale też tak patrząc już bardziej profesjonalnie, możecie na przykład testować aplikacje androidowe na komputerze czy na serwerach. Można odpalać wiele różnych aplikacji serwerowych w oddzieleniu od siebie. Tutaj jest bardzo dużo różnych możliwości, które właśnie otwiera przed nami to, że możemy odpalać taki komputer w komputerze i właśnie do tego służą te trzy techniki: emulacja, wirtualizacja i konteneryzacja.
Jeśli chodzi o tą emulację, czy mógłbyś powiedzieć trochę więcej na ten temat?
Dobrze, więc emulacja to programowe odwzorowanie działania jakiegoś sprzętu, najlepiej jak najbardziej wierne, i jest ona zrobiona w całości programowo, to jest w całości całkowicie zaprogramowane. Programy, które stosują technikę emulacji, nazywamy emulatorami. Przez to, że muszą odwzorować różne aspekty działania sprzętu, możemy powiedzieć na przykład o emulacji procesora, czyli tłumaczeniu instrukcji maszynowych jednego sprzętu na nasz aktualny. Możemy mówić o emulacji pamięci, gdzie musimy odwzorować pamięć RAM, pamięć ROM, BIOS, ale też możemy mówić o emulacji sprzętu wejścia-wyjścia, bo nie wiem, na przykład nasz docelowy sprzęt ma ekran dotykowy, a może był sterowany joystickiem, a na przykład nasz aktualny sprzęt ma klawiaturę i myszkę, więc musimy to wszystko przetłumaczyć. I tutaj w zasadzie już tak pokazałem taki problem, jaki ma emulacja, czyli to, że to wszystko idzie programowo, więc chcąc nie chcąc jest to dość powolne, niestety, ale pozwala nam na bardzo dużo. No to tak jak powiedziałem na początku, że możemy odpalać gry z konsol na komputerze. No właśnie to nam umożliwia emulacja. Konsole są zupełnie innym sprzętem, ale jesteśmy w stanie odwzorować programowo na komputerze.
Czy to oznacza, że w każdym przypadku trzeba emulować cały sprzęt?
Właśnie cała rzecz jest w tym, że nie, bo czasami sprzęt jest dokładnie ten sam, a różni się nam na przykład system operacyjny. I wtedy nam wchodzi technika, którą nazywamy wirtualizacja. Mówiąc o wirtualizacji, możemy wyróżnić takie dwa dość podstawowe, ważne pojęcia. Więc pierwszym jest maszyna wirtualna. To maszyna wirtualna jest wynikiem wirtualizacji. To jest ten taki komputer w komputerze.
Czyli to, co chociażby w emulacji robiliśmy. A drugim pojęciem jest menedżer maszyn wirtualnych, inaczej hipernadzorca. I to jest program, który zarządza maszynami wirtualnymi, czyli coś takiego jakby właśnie te emulatory wcześniej. Teraz tutaj jaka jest różnica? Porozmawiajmy najpierw o hipernadzorcach, bo oni są tutaj najbardziej kluczowi. Hipernadzorca jest to program, który dostaje kontrolę nad całym sprzętem i to on właśnie uruchamia maszyny wirtualne. On przydziela zasoby sprzętowe, to on tak naprawdę zarządza tym, żeby też chociażby te maszyny wirtualne nie uruchomiły czegoś niebezpiecznego dla całego komputera. Oni powinni spełniać takie trzy warunki, które były zdefiniowane jeszcze w latach 70. i one są znane w literaturze naukowej jako kryteria Popka-Goldberga. Pierwsze to wszystko to, co nieszkodliwe, powinno być uruchamiane bezpośrednio na sprzęcie. Drugie, czyli to hipernadzorca powinien kontrolować wszystkie zasoby komputera. I trzecie kryterium, dość istotne, to jest takie, żeby to, co uruchamiamy w maszynie wirtualnej, działało dokładnie tak samo, jakby było uruchomione bezpośrednio na komputerze. Więc tak podsumowując, hipernadzorca przejmuje pełną kontrolę nad komputerem i uruchamia takie systemy operacyjne obok siebie w zupełnym oddzieleniu. I tutaj takimi przykładowymi znanymi hipernadzorcami są na przykład Hyper-V, VMware albo VirtualBox.
Wiem, że to może delikatnie wydłużyć czas tego odcinka, ale chciałem Cię zapytać, czy mógłbyś podać taki nieoczywisty przykład z życia na zastosowanie tych technik?
Tutaj mogę w ogóle powiedzieć taką ciekawostkę, że my nawet możemy być totalnie nieświadomi, że ta wirtualizacja w ogóle zachodzi. I tutaj dla mnie takim świetnym przykładem na to są konsole Xbox. Konsola Xbox ma działającego w sobie hipernadzorcę Hyper-V. My odpalając Xboxa nawet sobie nie zdajemy sprawy, że Xbox tak naprawdę cały czas ma odpalone dwa systemy operacyjne. Jeden, który zarządza tym interfejsem, gdzie wybieramy sobie grę, możemy przeglądać internet i tak dalej, a drugi oddzielny do uruchamiania gier po prostu. I wiecie, to jest właśnie możliwe dzięki wirtualizacji. Mamy dwa systemy operacyjne obok siebie, które służą do czegoś zupełnie innego. My jako końcowi użytkownicy możemy sobie nawet z tego nie zdawać sprawy, a wszystko na tyle płynnie, szybko działa, że jest to dla nas nieodczuwalne. W przypadku emulacji to już by nie było tak możliwe.
Okej, to skoro stawiamy tyle Linuxów obok siebie, to czy nie dałoby się w takiej sytuacji udostępnić tego systemu?
Tak, dałoby się i właśnie na tym polega trzecia technika, czyli konteneryzacja, chociaż tutaj taką bardziej poprawną nazwą jest wirtualizacja na poziomie systemu operacyjnego. I technika ta polega na tym, że jak w wirtualizacji tej tradycyjnej udostępnialiśmy sprzęt, ale hipernadzorca już tam rozdzielał zasoby i stawiane były oddzielne systemy operacyjne, tak w przypadku konteneryzacji oprócz sprzętu jest udostępniany też system operacyjny. I tutaj właśnie ta konteneryzacja, ta <laughs> nazwa kontenery, ona wzięła się od Dockera, który jest chyba obecnie najpopularniejszym rozwiązaniem tego typu.
No i właśnie on tak działa, że jeżeli odpalicie sobie Dockera na Linuxie, to odpalając cokolwiek w Dockerze, odpalicie jakiś serwer jakiejś aplikacji, to jeżeli wejdziecie sobie w ten kontener i tam zobaczycie listę procesów, to zobaczycie tylko to, co zostało odpalone w tym kontenerze. Ale wejdziecie na komputerze hosta, czyli na tym, gdzie odpaliście Dockera, wejdziecie w listę procesów, to nagle zobaczycie, że tutaj też jest uruchomiony ten serwer. I to właśnie dlatego, że mimo że ten serwer ma wrażenie, że on jest zupełnie odseparowany, no tak jakby był w maszynie wirtualnej, to jednak on tak naprawdę jest uruchomiony na naszym komputerze i po prostu jest udostępniony do tego kontenera, więc tak naprawdę udostępniamy cały system operacyjny. To jest cały to clue tej techniki, że mamy tutaj wydajność już w zasadzie taką, jakbyśmy odpalali na naszym systemie operacyjnym, już nie musimy robić to dzielenia zasobów, nie stawiamy oddzielnych systemów, no ale mimo wszystko wciąż mamy te zalety wynikające z wirtualizacji, jak właśnie to oddzielenie tej aplikacji od reszty, bo ta aplikacja, ona nie wie, że ona działa w jakimś kontenerze, że ona jest oddzielona. Dla niej ona po prostu ona działa na Linuxie.
Okej, Tomek, to teraz krótko. Jakie są różnice?
Dobra, więc po kolei. Konteneryzacja. Udostępniamy sprzęt i nasz system operacyjny tym kontenerom, więc mamy wydajność praktycznie taką, jakbyśmy odpalali na naszym komputerze, ale zachowujemy tą zaletę tych komputerów w komputerze, że wszystko jest od siebie oddzielone. Natomiast wadą jest to, że jesteśmy ograniczeni do naszego sprzętu i systemu operacyjnego. W wirtualizacji natomiast udostępniamy już tylko sprzęt bez systemu operacyjnego, więc możemy już odpalić dowolny system. Dalej mamy to rozdzielenie, aczkolwiek wśród wad można wymienić to, że to już zajmuje więcej zasobów, bo trzeba trzymać cały system operacyjny uruchomiony obok siebie, więc wpływa to też na wydajność negatywnie. No i co też w niektórych przypadkach może być odbierane jako wada, no to to, że to wciąż musi ten sam sprzęt. Natomiast ostatnia technika, czyli emulacja, ona nas już tutaj nie ogranicza pod kątem sprzętu ani systemu, bo ona wszystko sobie odwzorowuje programowo. Więc możemy tak naprawdę mieć emulatory wszystkiego, czegokolwiek, no tylko że ogranicza nas tutaj bardzo mocno wydajność, no bo jak musimy wszystko odwzorować programowo, no to niestety to zawsze będzie wolne.
Wow, to było naprawdę sporo informacji. Chyba nie udało nam się zmieścić w limicie czasowym, <laughs> ale to nie szkodzi. Dziękujemy za obejrzenie i zapraszam na kolejny odcinek.